Dzień dobry, witam serdecznie. Kolejny odcinek z SCP Secret Laboratory.
Ja też. Cześć.
Hejka, hejka, co tam, jak tam?
A, gituwa.
A, no i super.
Najlepiej, no.
Kurde, no i lecimy, klasy D.
Gremlin! Cześć!
Co?
A, witajcie.
Wstałem prawie.
No, nieźle.
A mamy szafeczki.
Dobra, trzeba zabrać kartę.
Uuu, złodziejstwo, czas. Oj, aż mi przycina, kurczę, na początku pierwsza raz.
A, no tak, tego nie otworzymy.
Uuu. Patrzcie, co mam.
Co masz? Uuu, nie strzelaj do mnie.
Dobra, weźcie sobie kartę i patrzcie też, co mam kolejne.
O, rzucaj, rzucaj, rzucaj.
Dobra, uwaga, uwaga, uwaga!
rzucaj,
Się, bo wybuchnie.
Nie! Dlaczego tak już Ajajaj, mój pistolet!
to? Pistolet!
No to cóż, trzymajcie się.
Nie tak jak Eybi.
A.
Biorę pistolet. O nie, to nie pistolet, dobra. Kartę możemy wziąć. O, i
like, subskrypcja, wasze jak link w opisie, polecam serdecznie. Świetny start.
Ja mam dwie karty.
Kartę jak coś, bo zostało.
A, nie było warto. No to już nie żyję sobie, zostało Ta, szybko poszło.
To, że uciekł.
Ajajaj, chyba przewalone ma Imir. Aj, zauważył. Ajajaj, ajajaj.
Ajajaj.
Pesek, pesek.
No niestety. Ja tylko widziałem, jak już ten SCP idzie. <laughs> Gremlin sobie gada, mówię, a okej, pogadaj sobie.
<laughs> Tak, tak.
Ech,
No pesek.
No.
No nic, widzimy się na respie. Dobra, respimy się.
No, ale po co?
O, respimy się.
Zamknij drzwi za nami, żeby nie zaczęli do nas
Super.
O dwa SCP heavy, klasy D uciekają właśnie.
Dobra. Jazda. Może na początku trochę przylagowywać, ponieważ dopiero co włączyłem gierkę, więc na początku zawsze przylagowuję im po prostu. Ale już czasem jakieś 10 minut już powinno być wszystko w porządku.
Typiarz i mam przy sobie broń i mogę go rozstrzelać chyba, nie?
Chyba tak.
Mi pisze na nim give orders, skocz z mostu w scp:sl.
A ty...
No nieźle.
Nie powiem nic innego.
No nieźle, niezły request. Dobra, biegajcie, proszę bardzo, proszę bardzo.
Tylko nie umierajcie.
Nie ma klasy D.
Wyłączony jest.
Chyba.
Ale
A, widzę, widzę.
Ej, tędy.
A ten spawn to był fake?
Ty masz w ogóle zły mikrofon, Mandy, ustawiony.
No, chyba tak, bo Nic nie podpowiedział na radiu, a Które widziałem, to tylko właśnie.
mikrofon? No. Właśnie tak się zdziwiłem. Dalej, dalej, pod escape'em sobie w ustawieniach, settingsach sobie zmień. Tam masz urządzenie wyjściowe i tam sobie zmień na tego.
A teraz?
O kurde, nie.
No trochę lepiej, ale i tak jakoś dziwnie cię słychać.
Nie, nie ma CI.
To wy jesteście?
Nie, no bo teraz mam ustawiony mój i powinien być dobrze.
O, i teraz dobrze, teraz dobrze,
A, dobra, bo
Sandwich przecież jako jedyny
no.
był ustawiony, musiałem go zmienić i z powrotem na ten sam.
uciekł, więc nie ma CI.
A, no tak, to jest błąd znany.
Nie, przestraszyłem się po prostu.
Dobra.
No i teraz zajebiście cię słychać, a nie wcześniej jakoś dziwnie.
Dobra, no nie, no bo ten, no.
Ej, ja naukowcem byłem. No właśnie.
Dobra, jazda.
No, niesamowite.
Tylko ty uciekłeś. Beczunia.
Trochę amunicji.
A kto jest kapitanem?
Nie wiem.
Wiecie co, ja nie idę do Lighta. Jak coś, mam kartę do wszystkiego.
To fajnie. Cieszy mnie to.
A, dziękuję.
To może wysadzimy placówkę, co wy na to?
No, tylko trzeba włączyć
No
Cześć, Demon.
Warheada.
to wyjdź na zewnątrz już, sandwich, a my poszukamy Warheada.
Na zewnątrz jest włączone, tylko w środku nie.
A. No dobra, no to chodzi o to, żeby on tam się ustawił po prostu, a my znajdziemy.
Git. O kurde!
No to nieźle, sobie poszedł.
Jak coś, to znalazłem Warheada, ale mnie goni 939.
Tutaj 9-9.
No już myślałem, że nie żyjesz.
Dobra.
Uważaj, bo tu możesz się kampić. O, never mind.
Nie ma. W Warheadzie siedzi pewnie.
No. Nie, bo poszedł Warheada w sandwich.
Przydałoby się
Tam jest,
Warhead
mikrohiperka bić.
bierz go.
włączony, kto jest w pobliżu, to no, chodź.
Ej, ej. Uciekaj lepiej, uciekaj.
Za tobą soczówka.
Rzucę granat może.
Wydaje mi się, że będzie ten, za nami, wiesz? Się tepnie.
Widzisz? Nie ma.
Loki, skill issue. Dziękuję, żegnam.
Tutaj siedzą.
A tam sandwich przecież był.
Nie.
No chyba, że pojechali tam po niego.
A sandwich raczej nie żyje.
Aha.
O!
O, hejka.
Mówiłem, że żyje.
Włączyłeś głowicę?
No.
Dobra.
Tylko tam 939 jest, co nie?
A, no to super!
A, to chodźmy go wybić.
A, to fajnie.
Wybijmy może.
Tak, włączyłem, ale tam jest w środku SCP, nie wiem czy... <laughs> Na pewno byśmy wysadzili placówkę.
No dokładnie.
Jedziecie?
Trochę dygam.
Możemy, I guess, ale trochę słabo, bo tam mało miejsca mamy, żeby go ten...
Dobra, rzucimy po prostu granaty.
Wiecie co, ja zostanę u góry.
Aj! Ja się nie spodziewałem.
Pojęcie, że on tam jest.
Aj, nie spodziewałem się tego. Nie zdążyłem rzucić.
Z dwóch stron nas wzięli.
Trochę peszek. Aj, za wcześnie.
Słychać.
Padnij Karo z pałką, mały.
A ja kubałkę jak zwykle w ulepszarce.
Czapeczką.
Bana.
Co tu się dzieje? A, rozumiem.
I se spalił chyba wszystko. No, spalił se wszystko.
O wow, i ten Badnikaro. O wow. Nie mogę.
To jest na jednym HP.
No.
No i koniec.
Tak czy siak. Śmieszność.
Sobie porobiłeś. Dobra, zaraz respik, widzimy się za chwilę.
O, rzeczywiście.
Gdzie jest? O. Jaki maluch.
Mały Badnikaro.
Czemu tu dzieci
Mały Badnikaro.
No jesteś.
Nie będziemy nikogo dyskryminować.
O. Nawet jeżeli to ja?
Nie no dobra, no. No po prostu Badnikaro.
Ty jesteś po prostu nowiutki w drużynie, nie wiem. W wieku 16 lat dostałem.
16 lat dostał.
Kaprala.
Siema.
Siema.
Zabiło.
SCP-ki.
Jest.
Tędy.
Dobra, ja wracam po moje karty, chyba że ktoś się zajął.
Co tam się dzieje?
Chyba na razie nic.
Dalej siedzą w Warheadzie?
Ogólnie to na sławę zjadł, zostałem sam.
A, rozumiem.
Nie sam.
No.
Nie sam.
A, cześć Gremlin.
O kurde, no to klasa. O, witaj. Co tam u ciebie?
O, super.
Też tak uważam.
Jak się czujesz?
A, dobra, zwijam się stąd. Na pewno przeżyję. O, rzeczywiście przeżyłem. Ja się spodziewał. Żyję! Tędy. Witam.
Witam.
Uwaga, granat. Granat, granat. O!
Chyba w Warheadzie znowu siedzą.
Chyba.
Nie, Monetka może.
Co, wbijamy? Ej, wbijmy wszyscy naraz, jakby rozstrzelamy to.
Dobra, wbijmy, no.
Sporo im życie, Będziemy czekać i no.
Wbijmy do środka. Dawajcie do środka.
Znaczy przydałby się po prostu na
Milion lat będziemy czekać.
Kusisz.
Dobra,
Jedziemy. Dobra, poświęcenie to się nazywa. Dobra, to się nazywa poświęcenie.
Worth it.
Jak wyleciały te ciała.
Co z tym ciałem się stało? A ja zostałem na górze, a akurat na górze 106 była.
Ajajaj. To się wyleczył.
<laughs> No dokładnie.
Lecę na Surface'a i włączę tego, tylko weź tu przeżyj.
Weź tu przeżyj.
No chyba jednak nie przeżyli.
No cóż.
Ajajajajaj. Dobra, no to Rebelia Chaos chyba załatwi sprawę.
No, chyba na to wychodzi.
Ale GBN ma super gameplay.
Możemy nie zdążyć.
Kampienia w tym, Warheadzie?
No, bez kitu.
<laughs>
Nawet ja tak nie robię.
Top 10 OP taktyk.
No nic, no to chyba nic z tego nie będzie.
No zżarłem, ale rakietowi dałem.
Oboje przeżyli.
O, Destru wyszedł. Jakubałek jeszcze nie wyszedł.
A nie wyszedł.
By the way, jak będą Chaos, to macie sfokusować 106, to może jeszcze wygramy jako CI.
A czemu 106?
No bo żeby Chaosy wygrały, musi uciec więcej D-boyów niż żywych SCP-ków. Ale jeżeli nie żyje żaden SCP, to wtedy automatycznie ta pseudo liczba jest większa, więc wygrywają.
Wow, zużyłeś wszystkie medykamenty ze 106, żeby zginąć.
Czyli jednak
I tyle co tryhard, po prostu gramy w wygrać.
no, Próbowałem.
Tak, ale no. No to, znaczy może nie wiem.
Powinien wejść prosto na Teslę. Oła.
Wow.
Dobra, widzimy się za 50 sekund chyba po prostu.
Może
Ajajaj. Nie, no spokojnie.
Za szybko.
No.
Timing.
Witamy, witamy! Witamy serdecznie, co tam u ciebie?
Siema, siema, siema.
<laughs>
Co jest? No i mnie zastrzelili jeszcze od pleców, super jesteście.
Dobra, widzimy się w kolejnej rundzie.
Nie dziękuj.
Dobra, jazda.
Let's go, jakiś dobry streak dzisiaj widzę co do ról.
Uuu, jak najbardziej. Witaj, Destru.
Witaj. Ogólnie ta antykola to co, tylko wybuchy? Odporność?
Nie, no po prostu masz ogólnie lepszą odporność.
Poczekaj, muszę skorzystać.
Rozumiem, ale gówno. Nic tu nie ma. Masz kartę naukowca?
Nie, naukowca nie.
A po drugiej stronie? Ja też mam tylko sprzątacza. Ale gówno.
Chodź, chodź, chodź.
O, tak.
Będziesz miał naukowca, jeśli chcesz.
Nie, no możemy na 1-1, to od razu strefy będzie. Daj 1-1.
Jest 1-1.
No dawaj, włączaj.
Zajebiście. To zrobimy sobie, robimy strefę, a potem dwa razy na fajne i mamy o piątkę.
No dobra, ufam. Jest gdzieś jakiś grafik z tego?
Czego grafik?
Z ulepszenia kart?
Nie.
Żeby wiedzieć co gdzie i jak?
O, hejka, kim jesteś, Imir?
Cześć.
Naukowcem?
Ja jestem naukowcem.
Chcesz nam wpierdzielić?
Nie, czemu?
No nie wiem, bo naukowcy są źli wobec nas.
Nie. Ale nie ja! Ja jestem dobry.
Tak? Jesteś dobry? Mam taką nadzieję.
Tak.
Nie, co to
No to daj na
Oj, nie kliknąłem.
ustawiłeś?
Nie kliknąłem nic.
A, a nieźle.
<laughs> Ktoś nie ma karty? Masz, Destru, masz. A masz.
Nie no, Destro ma.
Spokojnie.
Dobra.
Ja też mam. Dobra. No i tak można żyć, super. No to my się zwijamy, trzymaj się, Imir.
To zbijajcie się, no.
No,
Cześć, cześć.
Pa, pa, powodzenia.
przeszkadzamy. Chodź tutaj, bo po tamtej stronie nic nie było.
Dobra, znajdźcie zbrojownię po prostu.
Co nam się zbrojownia?
A czekaj. O, i to mi się podoba. Czapeczka, to jest klasa.
Co tam?
Nie, no nie będę mu przestawiać.
Co to za SCP?
Wziąłem czapeczkę. Czapeczka jest super.
Berecik, o, chodź.
O, zbrojownia, super.
Jako że jest po drodze.
Pięknie. Do Ibira możemy nie strzelać, bo był miły dla nas.
No i Mir był miłym naukowcem, ale reszta może nie być, więc lepiej być gotowym.
Dokładnie. No, reszta może nie być miła. No dobra.
Flesza też sobie wezmę.
Tylko może też sobie zmienię ustawienia trochę, bo ten celownik mi nie siedzi. <laughs>
W sumie fakty.
Cześć.
A siemka.
Co tam?
Nie przejmuj się, po prostu...
<laughs> A po prostu nie strzelamy się, dobra?
A, okej, ja sobie idę.
To po prostu weź, dobra, żegnaj.
<laughs> Tak. Ja sobie idę, cześć.
Nara. <laughs>
Nie miałem jakieś beznadziejne zestawy tutaj zrobione z tego co widzę.
A nie wiem, ja tam zbytnio nie zmieniałem. A no dobra.
Dobra, whatever.
O, niech będzie.
Zamknij i uciekamy stąd w końcu. Rozumiem, że jak spotykamy ochroniarzy, to po prostu nawalamy.
Ta.
To pewnie Imir. Czekaj, może tu będzie jakiś ten SCP w środku?
Może.
Piguła.
To mnie git. Nie bierzesz? Bierzesz, dobra.
Wziąłem. No jak już jest. No właśnie, słuchałem achievement za ucieczkę z dwoma SCP-kami.
Możliwe. Ja nie mam wszystkie, więc... No.
No jeszcze wszystkich nie. Na przykład muszę jako naukowiec zabijać klasę D.
A. Jazda.
Dobra. To jest to. Aha.
Brudno.
Tutaj w lewo.
Skąd wiesz?
O, znam tę placówkę na pamięć. To z tego, że generuje się losowo.
No właśnie, coś mi się tu nie zgadza.
O.
A, monetka.
Monetka chcesz?
No nie wiem w sumie.
Ja się trochę cykam.
Mam 8 itemów. Dobra, chrzanić o piątkę, nie potrzebuję już jej.
<laughs> Mówisz? A ty masz dwie piątki?
No.
A, okej.
<laughs> Będzie ewentualnie na wsadzenie, na pewno?
Dawaj. Dawaj! O nie! <laughs> Ale zbejtowany. Ale sad sytuacja. Ajajaj. <laughs> Trochę sad. A jeszcze się pytał na pewno. No cóż, byśmy uciekli razem, tak to ucieknę sam. Nie mam monetek, abym użył specjalnie, żeby być solidarny wobec Destra. To był tylko kick? Tak, to był kick. Już wrócił. O nie!
Mobile Task Force Unit Epsilon Delta
I teraz jak na złość przyjdzie jak MTF.
12 has entered the facility. All remaining personnel are advised to proceed with standard evacuation protocols until an MTF squad reaches your destination.
Dobra.
Awaiting recontainment of 2 SCP subjects.
Bez kitu, rajdują serwery w Aselu.
No nie, bo ja nagrywam.
U ciebie.
Dobra, prosta sprawa. No i zajebisty. Mhm. <laughs> Jak gdyby nigdy nic wywinięte, całe MTF. Prosta sprawa. Nie widzę problemu. Dobra, wyrzucę to. Chociaż nie, to może się przydać, jak mi się wydaje. Dobra, ucieknijmy.
A więc tak, to wyrzucamy. To wyrzucamy. A, apteczkę też mogę wyrzucić. Ten pancerz mam, ale czy coś pod nim jeszcze jest? Broń, no właśnie. To mogę wyrzucić, o to jest pytanie. Kurde, nie chciałbym nic wyrzucać. Dobra, może wstrzyknę sobie po prostu adrenalinę jedną. Dobra, git. Biegniemy. Może wysadzimy? Nie, włączyli. Dobra. Lećmy tutaj. Wjeżdżamy. Jazda. Okej. Powolutku, bez pośpiechu. Włączmy latarkę. Jest dużo MTF-ów, trzeba uważać. Trzeba tak powolutku, powolutku. Włączy. Co tam u mnie? A w porządku. Całkiem spoczko dzionek. Poekspiłem sobie torciki w DBD. Teraz gramy wesela. Trochę sobie też pograłem. Beczki zostawiamy. Ajajaj. To niezłe krzyczenie. O, siemka.
Hejka, biegnijmy.
Dobra. Jak ty żyjesz w ogóle?
Ale weź mnie tylko... Nie wiem, GBN mnie zamknął w pokoju w serwerowni, bo rzucił latarkę i tyle.
Aha, okej.
Dobra, sprawa jest taka, ja mam 50 HP, potrzebuję apteczki albo czegoś leczącego.
Masz 500. Gdzie chcesz broń?
Nie, 500, nie. Ja chcę coś leczalnego trochę.
No leczącego nie mam.
A, no dobra, to wezmę tą 500.
A czekaj, może tutaj będzie, czekaj, tutaj może będzie.
MTF-y są jak coś, więc...
A, wiem, że są, wyminąłem ich jako klasa D tym, czapeczką.
To chodźmy. O, dobra, chodźmy. Daj mi 500.
Nie, uciekamy. <laughs> No nie chciałeś za pierwszym razem.
Halo. Dobra, to wezmę sobie coś tutaj. Mam, haha.
No to bierz.
Dobra, uciekamy. Czekaj, tam jest w sobie B, możemy do B pójść, czy nie chcesz?
Dobra, chodźmy. Wystarczy mi, więc chyba pójdę. O, i tam ktoś jest.
To zombie. Strzelać do niego? Nie.
No bo on jestem klasą D, więc trochę tak. Chodźmy lepiej A.
Dobra, chodź do A, no. Dobra, git. Nie wiem, czy przebiegł. Chyba przebiegł.
Dobra. Najważniejsze, żeby uciec.
Dokładnie.
65 HP. Prawdopodobnie przeżyję. Zobaczymy.
Ale masz kole. A, to dlatego.
I to dwie.
A.
I tam są goście.
O kurde, no to mam dobrego aima, powiem ci. Czekaj.
Za nami są.
O kurde, a dobra, to nasi.
Tak. Eka, mógłby ktoś mi dać coś do leczenia?
No i co teraz, panie?
Biegnie do przodu.
Trzymaj.
O, dziękuję bardzo.
A dobra, to zombiak, to nie strzelajcie. Dobra.
Zabiłem go z shotguna.
To ja biegnę, papa.
To są z strzelców, to będę miał bekę.
Dobra, łatwo.
Pure Deutschland.
Co to za strzelanie? Kurwa!
Macie niuka, bo tak
W tajemniczego strzeliłem.
Dobra, mam piątkę, idę włączyć. Idźcie do środka włączyć głowicę.
Kto tam był?
A, jest włączona, świetnie. Dobra, proste, przetrwaliśmy.
Ale mi się ten nowy Steam Overlay nie podoba. Bo całkowicie grę zakrywa, jak klikasz Shift i ten.
A, i to nie, zły ogólnie.
No tylko, że jak klikasz ten Shift i Tab, to masz cały black screen, już nie masz przezroczystego.
A, no może. Nie no, ja mam przezroczyste.
No nie, źle.
O, no i łatwo.
Co się stało, GB? Dlaczego?
Ale to było głupie.
Dobra.
Spójrz na podłogę.
Ograni byliście. Ale teraz to było przykre.
To ładnie zrobiłeś.
Outplayer.
A, dostałem bana.
Ale to było smutne.
O, ja nie mam.
Dobra, tym akcentem kończymy odcinek.
Dostał bana, więc nie pisz więcej.
Elo.